Owies. Błonnik dla serca i jelit. Owies to prawdziwy skarb odżywczy, zwłaszcza gdy mówimy o zdrowiu serca i układu trawiennego. Bogaty w rozpuszczalny błonnik, a szczególnie w beta-glukan, ma zdolność ograniczania wchłaniania złego cholesterolu LDL w jelitach. Już ten prosty efekt wystarczy, aby zmniejszyć ryzyko zawałów, udarów i innych chorób sercowo-naczyniowych, które z wiekiem stają się coraz większym zagrożeniem. Ale zalety owsa nie kończą się na sercu. Jego błonnik pomaga również utrzymać stabilny poziom glukozy we krwi, co jest niezwykle istotne dla osób z predyspozycjami do cukrzycy lub tych, którzy chcą jej zapobiegać. Dzięki spowolnieniu wchłaniania cukrów z pożywienia owies zapobiega nagłym wzrostom i spadkom energii w ciągu dnia, wspiera stały poziom energii i ogranicza nagłe napady głodu, które prowadzą do złych wyborów żywieniowych. W układzie trawiennym owies działa jak naturalny regulator. Jego błonnik odżywia dobre bakterie jelitowe, wspiera równowagę mikroflory, poprawia trawienie i zapobiega zaparciom. Ten efekt dodatkowo zmniejsza stany zapalne w organizmie, wzmacniając układ odpornościowy. Aby w pełni wykorzystać jego właściwości, warto wybierać odpowiedni rodzaj owsa. Unikaj produktów przetworzonych, pełnych cukru i dodatków chemicznych. Najlepszym wyborem są płatki owsiane lub otręby, łączone z naturalnymi składnikami, takimi jak owoce i jogurt. Połączenie z rozgnięcionym bananem lub odrobiną naturalnego miodu to pyszny i zdrowy sposób na przemianę śniadania w prawdziwą tarczę ochronną dla organizmu. Łatwy w przygotowaniu, tani i niezwykle wartościowy, owies to mądry wybór dla każdego, kto pragnie długowieczności w zdrowiu i dobrej kondycji.